Hej Julka, słyszałaś o tym nowym wirusie w Azji?
Coś tam w telewizji mówili. Myślisz, że to poważne?
Pewnie przesadzają jak zwykle. Pamiętasz pandemię w 2020?
No tak, wszyscy wpadli w panikę, a potem i tak każdy to przeszedł.
Dokładnie, nie ma co panikować. Co powiesz na wyjazd w góry za 2 tygodnie?
Super pomysł. Gdzie dokładnie?
Mój wujek ma domek w Zakopanem. Moglibyśmy się wyrwać na weekend.
Byłoby fajnie. Kto jeszcze jedzie?
Myślałem, że tylko ty i ja.
Och, tylko we dwoje?
No wiesz, mamy tę pracę z biologii do zrobienia.
Jasne, praca z biologii.
To jak, jedziesz?
Muszę spytać rodziców, wiesz, jacy są.
No szczególnie twój tata ze swoją paranoją końca świata.
Żebyś wiedział, gdyby to zależało od niego, siedzielibyśmy w jego bunkrze już od miesiąca.
W wiadomościach mówią, że ten wirus się rozprzestrzenia.
Przesadzają jak zwykle, to pewnie zwykła grypa.
Mam nadzieję, w Chinach zamknęli już kilka miast.
Zaraz zaczną straszyć, że zamkną granice.
Jeśli zamkną granice, to co z naszymi planami na studniówkę?
Daj spokój, nic nie zamkną. Nastraszą i tyle.
A właśnie, o studniówce. Pójdziesz ze mną?
Z tobą? Serio?
No tak, myślałem, chyba że już kogoś masz.
Nie, nie mam. I tak chętnie pójdę z tobą.
Naprawdę? Super.
Po maturze wyjeżdżamy gdzieś? Hiszpania? Włochy?
Jeśli nie zamkną wszystkiego przez ten wirus.
Nie strasz. Będzie jak w 2020. Pogadają, postraszą i nic z tego.
Pewnie masz rację. Niemożliwe, żeby znowu zamknęli świat. Słyszałaś? Odwołali jutrzejsze lekcje.
Co? Dlaczego?
Ten wirus dotarł do Polski. Kilku nauczycieli jest chorych.
Mój tata już pakuje zapasy do bunkra. Mówi, że będzie wojna.
Ta ha ha ha, wojna z wirusem?
On zawsze wszystko wyolbrzymia. Pewnie znowu będziemy siedzieć w domach przez miesiąc.
A co z naszym wyjazdem w góry?
Nic z tego nie będzie, jak już zamkną wszystko.
Posłuchaj, mój ojciec dzwonił z pracy. Jest w wojsku, jak wiesz. Powiedział, że mamy być przygotowani do szybkiego wyjazdu.
Gdzie mielibyście jechać?
Nie powiedział, ale brzmiał poważnie.
Teraz trochę się boję.
Julia, widziałaś wiadomości?
Nie, co się stało?
Rząd ogłosił stan wyjątkowy. Mówią o nowym wirusie.
Znowu pandemia jak w 2020?
Podobno gorsza, zalecają zostać w domach.
Przesadzają, jak zwykle.
Nie wiem, tym razem wygląda to poważnie. Wojsko jest na ulicach.
U nas jeszcze nie, ale tata wrócił wcześniej z pracy. Powiedział, że mamy spakować najpotrzebniejsze rzeczy.
Moi rodzice robią to samo. Słyszałaś o tym bunkrze, który twój tata przygotował?
Tak, zawsze myślałam, że przesadza z tą swoją paranoją. Teraz cieszę się, że to zrobił.
Myślisz, że moglibyśmy...
Co?
Czekaj, słyszę jakieś hałasy na zewnątrz.
Michał? Michał, jesteś tam? Proszę, odpisz. Dzień pierwszy w bunkrze. Wczoraj świat się skończył, dosłownie. W telewizji mówili, że to tylko kwarantanna, jak w 2020. Potem zaczęli bombardować miasta. Widziałam błysk nad Warszawą, potem wszystko się zatrzęsło. Tata wciągnął nas do bunkra w ostatniej chwili. Jesteśmy tu we czwórkę. Ja, rodzice i mój młodszy brat Karol. Nie wiem, co się stało z Michałem. Telefony nie działają, internet też nie. Tata ma radio, ale nadają tylko jakieś dziwne komunikaty. Mówią o oczyszczaniu i nowym początku. Nie rozumiem, co się dzieje. Dzień czwarty. Tata wyszedł dziś na zwiady. Wrócił blady jak ściana. Powiedział, że nasze miasteczko nie istnieje. Nie było bombardowania, ale coś innego. Mówi, że ludzie zachowują się dziwnie, jakby oszaleli. Niektórzy są agresywni, atakują innych. Inni po prostu stoją i patrzą w niebo. W radiu nadal te same komunikaty. Pozostańcie w domach, czekajcie na instrukcje. Ech, jestem już zmęczona. Dzień dziewiąty. Kończy nam się jedzenie, tata znów musi wyjść. Mama płacze, kiedy myśli, że nie widzimy. Karol nie rozumie, co się dzieje. Ciągle pyta, kiedy wrócimy do domu. Jak mam mu wytłumaczyć, że nie ma już domu? Próbowałam łapać zasięg telefonem, bezskutecznie. Michał, mam nadzieję, że żyjesz.
Dzień 11. Tata nie wrócił. Miał być z powrotem przed zmrokiem. Minęła już północ. Mama jest przerażona. Karol płacze. Słyszymy dziwne dźwięki na zewnątrz, jakby ktoś drapał w drzwi bunkra. Mama zabroniła otwierać pod żadnym pozorem. A co jeśli to tata? Dzień 12. Tata nie wrócił. Drapanie ustało nad ranem. Mama zdecydowała, że sama pójdzie szukać taty. Błagałam ją, żeby tego nie robiła. Powiedziała, że mam opiekować się Karolem. Dała mi pistolet taty i powiedziała, że mam go użyć, jeśli będzie trzeba. Nie wiem, czy potrafiłabym strzelać. Zostaliśmy z Karolem sami. Przed wyjściem mama powiedziała coś dziwnego, że widziała przez wizjer coś niepokojącego. Ludzie z naszego osiedla zbierali się w grupach, ale nie zachowywali się normalnie. Podobno nasz sąsiad, pan Kowalski, gryzł czyjąś rękę, a inni patrzyli, jakby czekali na swoją kolej. Mama myśli, że to jakaś neurotoksyna w powietrzu, że bombardowania uwolniły coś, co wpływa na mózg. Dzień 14. Mama też nie wróciła. Jedzenia wystarczy jeszcze na tydzień, może dwa. Karol jest chory, ma gorączkę. Nie mamy leków przeciwgorączkowych. Co mam zrobić? Jestem sama z 7-letnim dzieckiem. W radiu ciągle te same komunikaty. Czasem słychać jakieś trzaski, jakby ktoś próbował nadawać, ale nie rozumiem, co mówią. Dzień 17. Karolowi jest lepiej, gorączka spadła. Znalazłam w apteczce stare paracetamole. Próbowałam wyjść na zewnątrz, ale się boję. Co jak nie znajdę drogi powrotnej? Co jak Karol zostanie sam? Wczoraj słyszałam helikopter. Może wojsko, może szukają ocalałych. Ale tata zawsze mówił, żeby nigdy nie ufać wojsku. Dzień 20. Jedzenie się kończy, muszę wyjść. Powiedziałam Karolowi, żeby zablokował właz od środka. Otworzy tylko, gdy usłyszy nasze hasło „Gwiazdy są dziś jasne”. Na zewnątrz jest trudno to opisać. Niebo jest szare od pyłu, drzewa bez liści. Widziałam ludzi, ale oni nie zachowują się normalnie. Niektórzy stoją nieruchomo albo chodzą w kółko. Inni, o Boże, widziałam coś strasznego. Grupa mężczyzn otaczała coś na ziemi. Myślałam, że to ranne zwierzę, ale to był człowiek jeszcze żywy. Oni jedli go, rozrywali go na kawałki gołymi rękami. Słyszałam jego krzyki. Uciekłam, zanim mnie zauważyli. To nie jest wirus, to coś gorszego. Ci ludzie wyglądali jak w transie, oczy mieli puste, usta i ręce we krwi. Udało mi się dostać do sklepu, jest splądrowany. Znalazłam kilka puszek w magazynie. Wystarczy na kilka dni. Wracając widziałam kolejną grupę. Polowali na kogoś, jak zwierzęta na czworakach węsząc. Ta osoba krzyczała o pomoc. Nie mogłam nic zrobić. Słyszałam później jego krzyki, a potem ciszę. Dzień 25. Karol zaczął dziwnie się zachowywać. Mówi, że słyszy głosy. Czasem patrzy w kąt pokoju i się śmieje. Jakby rozmawiał z kimś, kogo tam nie ma. Próbowałam złapać jakikolwiek sygnał radiowy. W końcu coś usłyszałam. Ktoś nadaje z jakiegoś bunkra w okolicy? Mówią, że zbierają ocalałych, że mają jedzenie, leki, ochronę. Podali współrzędne, to niedaleko stąd. Może powinniśmy spróbować tam dotrzeć. Dzień 30. Przygotowuję się do podróży do tego bunkra. Karol jest coraz dziwniejszy. Wczoraj obudził mnie w środku nocy. Stał nad moim łóżkiem i po prostu patrzył. Kiedy zapytałam, co robi, powiedział, że oni kazali mu sprawdzić, czy oddycham. Boję się, że oszalał. A może to coś w powietrzu, jakiś chemiczny środek. Muszę znaleźć innych ludzi. Dzień 33. Karol zniknął. Obudziłam się, a jego łóżko było puste. Właz do bunkra był otwarty. Szukałam go całymi godzinami. Krzyczałam jego imię. Nic. Jak siedmiolatek mógł otworzyć tak ciężki właz? Czy ktoś mu pomógł? Jestem teraz całkiem sama. Dzień 35. Podjęłam decyzję, idę do tego bunkra. Może tam znajdę Karola. Zabrałam pistolet, zapasy, wodę. Bunkier nazywa się Ostatni Bastion. To na wschód od miasta, przy starym kamieniołomie. Mamo, tato, <laughs> Michał, mam nadzieję, że tam się spotkamy.
Dzień 105. Ostatni bastion to nie był zwykły bunkier, tylko ogromny kompleks podziemny. Było tam ponad 100 osób. Dowiedziałam się prawdy o tym, co się stało. To nie był wirus, to był zaplanowany atak. Rząd okłamywał nas od początku. Najpierw mówili o pandemii, żeby ludzie zostali w domach. Potem zbombardowali największe miasta. Wypuścili coś do atmosfery, jakiś środek chemiczny. To on sprawia, że ludzie wariują. Ci, co przetrwali bombardowanie, zwariowali od chemikaliów. Ale dlaczego? Po co to wszystko? Przywódca bunkra, pułkownik Nowicki, mówi, że to reset, że populacja była zbyt duża, że zasoby się kończyły, że to jedyny sposób na przetrwanie ludzkości. Brzmi to jak chory spisek, ale widziałam dowody. Dokumenty, zdjęcia, nagrania. Oni to wszystko zaplanowali.
To moja tysięczna próba, żeby skontaktować się z innym człowiekiem. Wysyłam tę wiadomość na wszystkie możliwe kanały. Jestem Andrzej i od miesięcy nie widziałem żadnej osoby. Apokalipsa zniszczyła całe życie na tej planecie. Jeśli ktoś tam jest, proszę, odpowiedz.
Hello.
Czekaj, nie mogę w to uwierzyć. Czy ty jesteś prawdziwa?
Tak, jestem tutaj, Andrzej. Nie jesteś sam.
O mój Boże, ktoś jeszcze żyje. Jak masz na imię?
Jestem Anna.
Anna, próbowałem od wieków. Myślałem, że jestem całkiem sam. Czyli sieć telekomunikacyjna działa?
Tak, działa. Jestem w szoku.
Gdzie jesteś?
Niedaleko Warszawy, w bunkrze dla ocalałych. Moja rodzina też tu była, ale wirus zabrał wszystkich. Teraz jestem sama.
Przykro mi, ja nadal jestem w Krakowie. Powinniśmy się spotkać. Może jesteśmy ostatnimi ludźmi w Polsce.
Okej, tylko bądź ostrożny. Zainfekowani wciąż są tam na zewnątrz. Nie mogę się doczekać, żeby cię spotkać, Andrzej.
Ja też, Anna. Zaczynam podróż. Znalazłem działający samochód z paliwem. Powiedz mi, jak dokładnie znaleźć twój bunkier?
To stara baza wojskowa, kod 51B. Jeśli masz mapę, znajdź rzekę Wisłę i jedź na południe. Zobaczysz stary billboard reklamujący Tymbark. Za nim jest leśna droga, ona prowadzi do bunkra.
Zrozumiałem. Wyruszam teraz.
Uważaj na siebie, Andrzej. Niektórzy zainfekowani potrafią udawać normalnych. Nigdy nie wiesz, kto może być jednym z nich.
Jak mogę ich rozpoznać?
Mają dziwne tiki nerwowe, drapią się i mają rozszerzone źrenice, ale najgorsze jest to, że potrafią kłamać. Nie ufaj nikomu.
Czekaj, mówiłaś, że jesteś w bunkrze 51B?
Tak, to tutaj mieszkam.
To dziwne, miałem mapę z zaznaczonymi bunkrami i 51B był jednym z nich.
To nie jest zbieg okoliczności, Andrzej. Ten bunkier był przygotowany przed epidemią. Mój ojciec wiedział, co nadchodzi.
Dziś przejechałem ponad 200 kilometrów, jestem wykończony.
Powinieneś odpocząć, nie ryzykuj podróży nocą.
Wiem, zatrzymałem się w jakimś małym domku na wsi.
Jest bezpieczny.
Tak, zabarykadowałem wszystkie wejścia. Znalazłem nawet trochę jedzenia w spiżarni.
To dobrze, musisz zachować siły.
Zauważyłem coś dziwnego dzisiaj.
Co takiego?
Stado zarażonych podążało za jakimś mężczyzną, który wydawał się normalny. Nie atakowali go, jakby był ich przywódcą.
To niepokojące. Powinieneś się trzymać od takich z daleka.
Na pewno, ale powiedz mi coś o sobie.
Co chciałbyś wiedzieć?
Cokolwiek, jak wyglądało twoje życie przed tym wszystkim?
Muszę go okłamać. Studiowałam medycynę w Warszawie. Byłam na trzecim roku. Mieszkałam w akademiku z najlepszą przyjaciółką. <laughs> Lubiłam chodzić na koncerty, czytać książki, zwykłe rzeczy.
To nie brzmi zwykle, brzmi wspaniale.
A ty czym się zajmowałeś?
Programowałem głównie aplikacje medyczne, trochę ironiczne, biorąc pod uwagę aktualną sytuację.
Tak, los ma dziwne poczucie humoru.
Anna, mogę cię o coś zapytać?
Jasne.
Czy uważasz, że to szalone, że czuję taką więź z kimś, kogo nie spotkałem?
W świecie, który oszalał, to chyba najmniej szalona rzecz.
Masz rację.
Po prostu dobrze jest z tobą rozmawiać.
Mi też. Przypominasz mi, że wciąż są dobrzy ludzie.
Jak myślisz, jakby to było, gdybyśmy się poznali przed apokalipsą?
Prawdopodobnie minęlibyśmy się na ulicy i nigdy nie poznali.
To smutna myśl.
Ale też piękna, że czasem musi się zawalić cały świat, by znaleźć kogoś wyjątkowego.
Jesteś poetką?
<laughs> Nie, no po prostu mam za dużo czasu na myślenie w tym bunkrze.
Dużo myślisz o mnie?
Nie powiedziałabym tego obcemu człowiekowi, ale tak myślę.
Ja też o tobie myślę.
Andrzej, co jeśli nie jestem taka, jak sobie wyobrażasz?
Co masz na myśli?
Nie wiem, po prostu ten świat zmienia ludzi. Wszyscy mamy swoje tajemnice.
Cokolwiek skrywasz, nie może być gorsze od tego, co widziałem tam na zewnątrz.
Oby tak było.
Anna, obiecuję, że gdy się spotkamy, wszystko będzie dobrze.
Jak możesz być taki pewny?
Bo muszę w coś wierzyć, żeby przetrwać, a teraz wierzę w ciebie. Spędziłem noc w starym motelu. Słyszałem ich na zewnątrz. Całą noc wyli i drapali ściany.
Oni wyczuwają cię po zapachu. Musisz się pokryć błotem albo czymś śmierdzącym. To maskuje twój ludzki zapach.
Dobrze, zrobię to. Anna, jak udało ci się przetrwać tak długo sama?
Na początku było nas więcej. Mój ojciec był wojskowym, wiedział o wirusie, zanim media o tym mówiły. Przygotował ten bunkier dla nas, a potem wszyscy zaczęli chorować. Teraz jestem tu tylko ja.
Musi być ci bardzo ciężko i samotnie.
Tak, czasem rozmawiam sama ze sobą, żeby nie zwariować.
Po tym wszystkim nie boisz się obcych? Mnie?
Boję się, ale czasem trzeba zaryzykować.
Naprawdę tak myślisz?
Tak, wydajesz się inny niż większość ludzi, których spotkałam.
Pozytywnie inny, mam nadzieję.
Zdecydowanie pozytywnie.
Nie mogę się doczekać spotkania z tobą.
Ja też? To głupie, ale od dawna nie rozmawiałam z nikim normalnym.
Wiesz, przed tym wszystkim byłem programistą.
Serio? A ja studiowałam medycynę.
Może to przeznaczenie. Ja tworzę, ty leczysz.
Może brzmi jak dobry duet na koniec świata?
Anna, wiem, że to szalone, ale czuję, jakbym cię znał od dawna.
Nie jesteś jedyny.
Gdyby nie ten koszmar dookoła, zaprosiłbym cię na kawę.
Może znajdziemy jeszcze gdzieś kawę, gdy się spotkamy.
Obiecuję, znajdę najlepszą kawę w postapokaliptycznej Polsce specjalnie dla ciebie.
Trzymam za słowo, panie programisto.
Właśnie minąłem grupę zarażonych, zachowują się dziwnie, stoją w kręgu, jakby czegoś nasłuchiwali.
Omijaj ich szerokim łukiem. Czasami zachowują się jak grupa myśliwych. Możliwe, że już cię wyczuli. Nie powinnam tego robić. To okropne, ale Nowicki mówi, że to konieczne. Potrzebujemy więcej zapasów, a ludzie z zewnątrz mogą je przynieść. Udaję Annę, samotną dziewczynę w bunkrze. Mój nowy przyjaciel Andrzej jest już w drodze. To 14. osoba, którą zwabiłam. Bunkier potrzebuje ich rzeczy. Potrzebuje ich broni i zapasów. Nowicki mówi, że to walka o przetrwanie, że musimy być bezwzględni. Ale ja nie mogę już tego znieść. Za każdym razem, kiedy to robię, tracę cząstkę siebie. Widzę ich twarze w snach, ich pełne nadziei oczy. A potem przerażenie, gdy zdają sobie sprawę z prawdy. To musi być ostatni raz. Problem w tym, że Andrzej wydaje się inny. Naprawdę go polubiłam przez te rozmowy. Jest uprzejmy, inteligentny, troskliwy. Mówi o mnie w sposób, w jaki nikt nigdy nie mówił. Czuję się wyjątkowa, kiedy z nim rozmawiam. Wczoraj prawie powiedziałam mu prawdę. Gdy zapytał, czy nie jestem taka, jak sobie wyobraża. Ale się przestraszyłam. Co jeśli on myśli, że jestem dobra, a ja jestem potworem, który zwabił na śmierć 13 osób? Gdyby to był normalny świat, chciałabym się z nim umówić. Może nawet bym się w nim zakochała, ale Nowicki się niecierpliwi. Mówi, że nasze zapasy się kończą, że potrzebujemy wszystkiego, co Andrzej przyniesie. Nie mogę zawieść grupy, ale czy naprawdę muszę go zwodzić? Może gdyby poznał prawdę, zrozumiałby. Może zgodziłby się dzielić zapasami. Ale Nowicki mówi, że ludzie z zewnątrz nie są godni zaufania.
Że jedyni, którym możemy ufać, to my sami. To takie okrutne, dać komuś nadzieję, a potem ją odebrać. Czy to czyni mnie potworem? Jak mogę mówić o uczuciach, o przyszłości, wiedząc, co go czeka? Dlatego postanowiłam, to ostatni raz. Po Andrzeju nie będę już tego robić. Ale dlaczego akurat on? Dlaczego musiał być kimś, kogo mogłabym pokochać?
Jestem tuż przed bunkrem. Jakie jest hasło?
Zaraza zaczęła się w 2025. Nie zapomnij zamknąć drzwi, kiedy wejdziesz. Andrzej, udało ci się wejść?
Tak, drzwi zamknięte. Teraz jesteśmy tylko ty i ja.
Nie mogę uwierzyć, że jesteś taka głupia. Pachniesz słodko, a ja jestem głodny. Teraz wyjdź, zanim cię znajdę sam.
Michał? Jakim cudem przeżyłeś? Nie, to nie może być prawda. Cały bunkier jest w ładunkach wybuchowych. Żegnaj. Nowicki jednak miał rację. To był Michał, mój przyjaciel z liceum, ale on nie był normalny. Gdy wszedł do bunkra, zobaczyłam jego oczy. Były całe czarne, bez tęczówek. Jego skóra była szara, popękana. To był jeden z łowców, ale inny niż większość. On potrafił mówić, okłamywał mnie cały czas. Nowicki mówił, że niektórzy ewoluują, stają się inteligentni. Gdy wszedł, poczułam ten zapach zgniłego mięsa. A on powiedział, że mnie zje, że jestem głupia, że pachnę słodko. Widziałam krew na jego zębach i kawałki on czegoś ono przylgnięte do jego ubrania. Musiałam zdetonować ładunki. Nowicki mnie zabije. Ten bunkier był naszym punktem wabienia. Ale nie miałam wyboru. To nie są już ludzie, to potwory. Muszę uciekać, zanim Nowicki się dowie. Nie wiem dokąd, ale nie mogę tu zostać. To nie był wirus, nie było bombardowania, to było coś gorszego. Oni zmienili ludzi w kanibali. Od sytuacji z Michałem minęło kilka miesięcy. Ostatni bastion padł 2 dni temu. Łowcy znaleźli nasz bunkier. Przyszli w nocy, setki ich. Nowicki próbował walczyć, ale było ich zbyt wielu. To był horror. Wyrywali ludziom kończyny gołymi rękami, rozrywali brzuchy, wyjmowali i jedli wnętrzności. Niektórzy jedli swoje ofiary żywcem. Słyszałam krzyki całą noc. Krew była wszędzie. Udało mi się ukryć w szybie wentylacyjnym. Widziałam, jak jeden z nich, chyba przywódca, jedzący serce Nowickiego, patrzył przy tym prosto w kamerę, jakby wiedział, że go obserwuje. Uśmiechał się. Byli zorganizowani, to nie były bezmyślne bestie. Oni polowali metodycznie, wyłapując uciekinierów. Niektórych nie zjedli od razu, zawieszali ich na hakach jak mięso w masarni. Uciekłam jako jedyna. A może pozwolili mi uciec? Może jestem przynętą, jak Andrzej był dla mnie. Nie wiem, czego chcą. Wiem tylko, że chemikalia zmieniły ludzi w coś potwornego i że jest ich coraz więcej. Wszystkie te zaginione osoby, one dołączają do łowców. Nie wiem, ile mam czasu. Czasem czuję głód, inny niż zwykły. Boję się, że sama zacznę się zmieniać. Od upadku bastionu minął rok. Znalazłam inne dzieci. Dzieci są odporne, nie zmieniają się. Jestem z nimi w piwnicy starej szkoły. Na zewnątrz łowcy patrolują ulice. Jest ich teraz tysiące. Wyglądają jak ludzie, ale gdy myślą, że nikt nie patrzy, pochylają się nad ciałami, jak zwierzęta nad padliną. Widziałam, jak jeden z nich jadł nogę człowieka jak łódko kurczaka. Inny wypijał krew prosto z szyi ofiary. Jest nas 15 dzieci. Najstarszy ma 18 lat, to ja. Najmłodszy 4 latka. Wśród nich jest Karol, mój brat. Nie wiem, jak przetrwał, ale cieszę się, że żyje. Opowiedział mi, że widział mamę, ale ona już nie była sobą. Podobno jadła rękę jakiegoś mężczyzny. Powiedział, że próbowała złapać i jego, ale udało mu się uciec. Mamy jedzenie na miesiąc, może dwa. Potem będziemy musieli wyjść. Ale dokąd? Cały świat należy teraz do nich, do kanibali. Czasem w nocy słyszymy ich odgłosy. Jak polują, jak jedzą, jak wrzeszczą z rozkoszy, gdy rozrywają swoje ofiary. Dzisiaj usłyszeliśmy nadajnik.
To dziwne, wydawało się, że nie ma już działających systemów komunikacji. Głos mówił o bezpiecznej strefie w górach, o ostatnim przyczółku ludzkości. Zaczyna się od nowa to samo. Kolejna pułapka. Ale co jeśli? Co jeśli to prawda? Dzieci patrzą na mnie z nadzieją. Oczekują, że podejmę decyzję. Czy mamy zostać tu i powoli umrzeć z głodu? Czy zaryzykować wszystko dla cienia nadziei? Chyba nie mamy wyboru. Wyruszymy jutro o świcie. To będzie długa podróż. Jeśli to czytasz, wiedz, że próbowaliśmy przetrwać i że to nie był koniec ludzkości. Dopóki istnieje choć jedno dziecko z ludzkimi oczami. Jest nadzieja.